Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony nie kto inny jak GEEKeusz z kanału GEEKeusz i dzisiaj, tak jak widzicie po tytule, będziemy usuwać wodę, ale tym razem z Gothica dwa. Poprzedni tego typu film wam się spodobał, więc wlatuje kolejna część. Po obejrzeniu filmu zostawcie ocenę oraz komentarz, bo to bardzo motywuje do dalszego działania. A teraz intro i lecimy z tematem. Sytuacja z wodą w Gothicu dwa powinna was zainteresować. Mamy tutaj kilka charakterystycznych miejsc, które na sto procent będę chciał wam pokazać w tym odcinku. Mam na myśli tutaj praktycznie całe okolice portu w Khorinis, tereny obok chatki Erola oraz tereny pod klasztorem. Ale lećmy po kolei. Żeby usunąć wodę w Gothicu dwa należy odpalić mapę z gry w Blenderze i w tym programie ją usunąć. Nie jest to jednak proste zadanie, więc nie będę za bardzo o tym opowiadał, bo i tak nie każdy rozumie, jak działa Blender i zajęłoby to za dużo czasu, a nie o tym jest odcinek. Podobnie jak poprzednio pomógł mi z tym mój dobry znajomy Kan, który siedzi dużo w plikach z Gothica, więc dla niego to jest bułka z masłem. Bardzo dziękuję. Znajdujemy się teraz w grze i jak widzicie nie bez powodu zaczynam od chatki Erola. Jak to się mówi, najlepsze na koniec. Port oraz ocean pokażę na końcu, ponieważ poświęcimy temu większą uwagę. Przechodząc do terenów obok chatki Erola, to jak widzicie tutaj powinna być wszędzie wokół woda. Natomiast na wodzie były, nazwijmy to, takie drobne mesze typu jakieś lilie wodne, trochę zieleniny i tak dalej. Po usunięciu wody one zostają i możemy delektować się takim widokiem. Zobaczcie sami. Kolejnym miejscem są tereny pod klasztorem. Wygląda to naprawdę niesamowicie. Pokażę wam jeszcze kilka ujęć, chodząc tam na dole, i zrobię porównanie z oryginału z tym, co teraz widzicie. Ostatnim ciekawym miejscem, które chcę wam pokazać, jest port oraz te tereny morskie. Dlaczego to miejsce zostawiłem na koniec? Chyba każdy wie, że normalnie w Gothicu dwa pływając po oceanie może wyskoczyć nam komunikat o tym, że piranie nas obserwują i może załączyć się cutscenka, jak zjada nas potwór morski. Pytanie, co jeśli usunęliśmy wodę? Czy chodząc po dnie oceanu dostaniemy ten sam komunikat? Przekonacie się za chwilę. Idąc chronologicznie, zobaczycie najpierw, jak wygląda ten teren bez wody. Kompletna pustka. Przejdę się troszkę po dnie i zobaczcie sami, jak to wygląda z tej perspektywy.
Jak widzicie, nic ciekawego nie ma, zwykłe dno oceanu. Teraz przejdziemy do tej najciekawszej części, czyli spróbujemy przejść się po tym terenie, gdzie wyskakiwał nam komunikat o tym, że piranie nas obserwują. Zrobię kilka prób, a całość zobaczycie na ekranie. Jak widzicie, nie wyskakuje nam żaden komunikat. Wykonałem kilka prób w paru miejscach, w którym owy komunikat powinien wyskoczyć. Najwidoczniej pozbywając się wody, pozbywamy się również potwora morskiego mieszkającego w tej wodzie. To by było na tyle, moi drodzy. Dziękuję wam wszystkim za obejrzenie tego materiału. Zachęcam was do pozostawienia oceny oraz jakiegoś komentarza, gdyż to bardzo motywuje do dalszego działania. Następnym razem pokażę wam, jak wygląda sytuacja z wodą w Gothicu jeden. No i zapraszam wszystkich zainteresowanych na mój serwer Discord oraz dziękuję moim wspierającym. Do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!